Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na zdrapki za 25 euro. Dzisiaj nie mam żadnej świątecznej zdrapki, ale mam dwie zdrapeczki Lucky za dyszkę. Są to zdrapki kupowane obok siebie. Mam też zdrapkę All Cash za 5 euro. Jeśli chodzi o numery zdrapek, już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Numer 1, numer 2 z Lucky i jedyneczka ze zdrapki All Cash. Także taki od razu sobie zrobimy teścik jedynek. No i zobaczymy też, czy po kolei coś uda się wydrapać w tych zdrapkach za dyszkę. Także zaczynamy. 25 euro wkładu. Trzymajcie, kochani, kciuki za wysoką wygraną, żeby tutaj coś fajnego wpadło. W grze numer 1 szukamy 3 razy tej samej kwoty. No i mamy 10 tysięcy, mamy 50, mamy dwie stówki. Tutaj mamy 1000 po raz drugi. Mamy 50 główna i 20, także wszystkie takie różne. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. No i mamy sztabkę, mamy skrzynię, banknoty, sztabkę po raz drugi, skrzynię, świnkę, świnkę po raz drugi. Mamy portfel, portfel po raz drugi, no ciekawe, czy coś dadzą. Banknoty po raz drugi, no i niestety safe, także nic się... Safe'y też dwa. Wszystko po dwa razy. Ok, drapiemy ostatnią grę. Tutaj mamy wygrywające liczby 7 i 2. A mamy trójeczkę, będzie 8 tutaj. O nie, 1. 11, 13. O, jest 2. Super, jest wygrana. Jest 6, 18, 4, 12 i 8. Czyli jednak ósemkę dali. Zobaczymy, co pod dwójką. O, 15 euro. Super, no to już nam się cały odcinek zwrócił dzięki tej jednej małej zdrapeczce. Także jedynka nie zawiodła. Jedyneczka super. Bardzo fajnie.
Ok. No, to mnie cieszy. I teraz się zabieramy. Weźmy sobie może najpierw dwójkę i drapiemy. Ciekawe, czy jeszcze coś dołożymy. Nie, sorry, nie zwrócił się odcinek, bo odcinek jest za 25, a nie za 15, no ale tak czy inaczej. Fajna wygrana wpadła w jedynce. No bo mamy dwie zdrapki za dychę i jedną za piątkę, no to 25, a nie 15, nie umiem liczyć. Szukamy 3 razy takiej samej kwoty. 200, 100, 10 główna, tutaj jest kod. 550, 10 i 20. Także tutaj też nic się nie powtórzyło 3 razy. Tutaj mamy wygrywające symbole. No i takich symboli szukamy, ale niestety nie mamy. Tutaj w tej grze musimy znaleźć, suma cyfr musi wynieść 7. Także drapiemy. 3 i 5 to 8. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie. I tutaj też nie ma. Tutaj w jednym rzędzie musimy znaleźć 3 siódemeczki. No tutaj już nie będzie. Nie ma ani jednej. Tutaj też nie. I tu jest szansa. Ale niestety. No i w polu bonusowym musimy znaleźć kwotę, ale niestety jej nie ma. Także ta jest przegrana. Cała nadzieja w jedyneczce. Także patrzymy, czy dołożymy coś do tej piętnastki, czy zostaniemy z 15 eurami. 200, 150 i 10, 50, 10, 100 i główna. Także tutaj nie ma. Wygrywające symbole. Korona i pierścionek. No tutaj nie ma. Dalej. Suma musi wynieść 7.
Tutaj nie. Tutaj też nie. Tutaj też nie. I tutaj też nie. I szukamy trzech siódemek. No tutaj nie ma. Tutaj też nie będzie. Tutaj też nie ma. No i tutaj też nie ma. No i cała nadzieja w bonusie. Jak myślicie, będzie coś, czy nic nie będzie? No, niestety nie ma. Także te dwie zdrapeczki były przegrane. Jedynka i dwójeczka. Niestety przegrane. Tutaj nie wpadło nic. Także szkoda, że te najdroższe zawiodły, no ale tutaj mamy w jedynce wygraną pod liczbą 2 i mamy tutaj 15 euro. Także tutaj jedyneczka nie zawiodła. No. Dobre i to. Będzie na kolejne zdrapki, także kochani, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że taki teścik jedynek Wam się podobał. Jedynek i dwójki. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapek i komentarzy. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, jesteście tutaj pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania, będzie mi bardzo miło. Tym sposobem nie przegapicie kolejnych odcinków. No i cóż, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!